Hej, hej, dzień dobry, z tej strony Beata, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z serii Styl. A dzisiaj porozmawiamy sobie o hot trendach tego sezonu, co się nosi, co widzimy na ulicach, co widzimy w sklepach, ale czy oby na pewno te wszystkie hot trendy są takie hot i czy naprawdę sprawiają, że wyglądamy w nich dobrze? Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Ja dzisiaj wybrałam 10 najciekawszych według mnie trendów i jestem mega ciekawa, czy Wy również kupujecie te trendy, czy również w nich chodzicie, czy również je nosicie, czy absolutnie nie jest to Wasza bajka. Jestem naprawdę bardzo ciekawa Waszej opinii, więc zachęcam Was do czynnego udziału w komentowaniu. Stwórzmy sobie taką debatę, czy coś jest trendy, czy coś jest fajne, czy w czymś się dobrze wygląda, czy może wręcz przeciwnie. No, czasami po prostu podążając ślepo za trendami możemy się troszeczkę zagubić, no i czasami może wyglądać zbyt śmiesznie, no nie wiem. Oczywiście każdy ma prawo do własnej opinii, więc dlatego potraktujmy ten filmik i te komentarze tak z przymrużeniem oka, zabawmy się w coś fajnego, zobaczmy, jakie różne spojrzenie ludzie mają na modę. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania dzisiejszego odcinka oraz do komentowania. Natomiast jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to ja nazywam się Beata i robię filmy z serii właśnie Styl, gdzie pokazuję filmiki modowe. Mam nadzieję, że Was oczywiście inspiruję, pokazuję pomysły na to, co nosić na co dzień, do pracy, do biura, na plażę i tak dalej. Czyli wybieram wszystkie takie perełki i staram się komponować je w jeden film, żebyście mieli taką po prostu wiedzę w pigułce. Ale również prowadzę vlogi z życia codziennego, gdzie możecie zobaczyć mój lifestyle, prowadzenie domu, ogrodu oraz oczywiście jestem mamą trójki dzieci, więc wszystko po troszku się znajdzie. Dlatego mam nadzieję, że każdy znajdzie tutaj coś fajnego dla siebie. Jeżeli jest to taka tematyka, która Wam się spodoba, to będzie mi bardzo miło gościć Was ponownie. W tym celu proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie ten czerwony guzik subskrybuj, kliknijcie obok również dzwoneczek, dzięki czemu YouTube poinformuje Was o tym, że nowy film pojawił się na kanale. Zachęcam Was również do odwiedzenia mojego profilu na Instagramie. Pojawiają się tam codzienne Insta Stories z relacjami, z kodami rabatowymi, z promocjami, z propozycjami stylizacji oraz naprawdę szereg innych i fajnych, mam nadzieję, treści. Natomiast teraz przejdźmy już sobie do tych hot trendów tego sezonu. Zaczniemy sobie, myślę, że od najbardziej kontrowersyjnego trendu, ponieważ kiedy zrobiłam ankietę na Instagramie z pytaniem, czy ta rzecz Wam się podoba, to aż 90% było odpowiedzi na nie. Natomiast tylko 10 osób poparło w sumie tak naprawdę moje zdanie, ponieważ kiedy wystawiłam zdjęcie, czy podobają Wam się te sandały, ponieważ mi coraz bardziej się zaczynają podobać, no to byłam naprawdę zaskoczona, że tak bardzo mało z Was, która mnie obserwuje, jednak zaryzykowała i wypróbowała ten trend. Mowa tutaj o sandałach typu Dad Sandals. Ja mam tutaj parę swoją z Missguided, które zamówiłam całkiem niedawno, bo powiem szczerze, że te sandały Po prostu mam wrażenie, że są wszędzie i im więcej ich widzę, oglądam, to naprawdę tak mi się spodobały. Poza tym idzie za tym nie tylko wygląd, ale również komfort i wygoda. Także to są takie sandały, które powiem szczerze, myślę, że większość z nas po prostu w swoim życiu nosiła, albo ma, albo posiada, albo posiadała w swojej szafie. Ja mam takie bardzo sportowe w sumie sandały, które kupiłam na pierwszym roku studiów, kiedy wybieraliśmy się na taki rajd sportowy latem. Także mam takie sportowe sandały i powiem Wam szczerze, że cały czas one tam leżą nienoszone. Natomiast tym razem, kiedy zobaczyłam w ogóle, że Chanel oferuje takie sandały i one tak pięknie są skomponowane właśnie z takimi zwiewnymi sukienkami, między innymi z taką sukienką, jak ja mam teraz, właśnie zamierzałam te sandały nosić. No to mi się one bardzo spodobały, słuchajcie, naprawdę. Natomiast wiem, że jest to temat kontrowersyjny, że wiele osób uważa, że one absolutnie nic nie robią dla naszej sylwetki, że są ociężałe, że skracają sylwetkę, że po prostu no, nie pasują i źle wyglądają. To powiem Wam szczerze, że mi się zaczęły one podobać. Także ja sobie zamówiłam takie z Missguided. To jest oczywiście imitacja tych sandałów, które możemy oglądać na wybiegach. Natomiast stwierdziłam, że zanim wydam dużą kwotę, to może warto by było spróbować z takimi sandałami z sieciówki, żeby zobaczyć po prostu, jak się w nich czuję, czy będzie pasowało, czy będą one pasowały do mojego stylu, czy warto jest zainwestować większe pieniądze. I powiem Wam szczerze, że naprawdę mi się podobają. Że naprawdę mi się podobają, więc ja mam tutaj takie w kolorze czarnym, wykonane są z imitacji skóry, mają tutaj pikowania, ale przyznam się szczerze, że nie zaczęłam tak od razu od tych czarnych i od tego ciężkiego trendu, tylko spróbowałam w wersji takiej bardziej delikatnej, a mianowicie takich sandałów, słuchajcie, w kolorze beżowym. I to był strzał w dziesiątkę. To są sandały, które zamówiłam naprawdę całkiem niedawno, a nosiłam już je wielokrotnie. I słuchajcie, jaki hit! One pasują praktycznie do wszystkiego. Jak wiecie, ja mam tutaj szafę i garderobą pełną beży, natomiast taki uniwersalny kolor. One są delikatne, one nie rzucają się tak mocno w oczy, jak te właśnie takie cięższe sandały z grubszą podeszwą. Mają oczywiście ten hot trend, czyli tą rafię w sobie. Są wykonane jakby z takiego sznurka jutowego, słuchajcie. Tutaj mają tą podeszwę taką jak espadryle. Powiem szczerze, sandały są to jedne z wygodniejszych butów tego lata, w których śmigam non-stop. Więc jeżeli zastanawiałyście się nad tym trendem typu dad sandals, nie miałyście odwagi, uważałyście, że to nie jest coś, co będzie na Was dobrze wyglądało, to może warto spróbować od takich sandałów. Także ja Wam te sandały, jedne i drugie, słuchajcie, polecam, bo uważam, że są po prostu mega wygodne, nie kosztują wiele i mamy za ułamek ceny Hot trend, który warto po prostu przetestować. Także to jest mój numer jeden, z pewnością zabieram je na wakacje. No i w sumie nie wychodzę z nich już tak naprawdę od tygodnia. Możecie oczywiście śledzić mnie na Instagramie, gdzie pokazuję Wam stylizację, w jaki sposób je nosiłam. Także sandały typu Dad Sandals, jestem zdecydowanie na tak. Dajcie mi znać, jaka jest Wasza opinia. Kolejny hot trend, który bardzo i to bardzo mi się spodobał, chociaż mam wrażenie, że on już był modny i w sumie ja już go nosiłam, ale jednak będąc nastolatką, także to było jakieś kilkanaście lat temu. A mowa tutaj, słuchajcie, o bransoletkach na kostkę. Ja swoje bransoletki zamówiłam z Missguided, tutaj jest jedna z nich, drugą mam na kostce, ponieważ myślę, że naprawdę pięknie one wyglądają do każdej stylizacji. Mam wrażenie, że ten trend był modny w latach 2000? Coś w tym stylu. Chyba tak, wtedy się nosiło bransoletki na kostkę, mnóstwo pierścionków, bransoletek i tak dalej, i bransoletki i pierścionki na przykład na palce u stóp. Ja za pierścionkami jeszcze nie jestem, jeszcze tego nie wypróbowałam i jeszcze mnie to nie przekonuje. Natomiast bransoletki na kostce myślę, że wyglądają naprawdę świetnie. Oczywiście takie w kolorze złotym, on się odbija, ten kolor pięknie od opalonej, ładnej skóry. Myślę, że jest to trend, który warto wypróbować. Także ja Wam śmiało mogę polecić te dwie bransoletki. Oczywiście link do nich znajdziecie w opisie filmu poniżej. Nie jest to drogie rozwiązanie, ale warto wypróbować. Być może po prostu latem możemy sobie zaszaleć i ponosić coś takiego innego. Mi się to bardzo spodobało i jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Czy Wy nosicie również bransoletki na kostkę, czy w ogóle nie myśleliście o tym w tym sezonie? Bo jest to niewielki koszt, a myślę, że może wprowadzić odrobinę świeżości do każdej garderoby. I kolejny trend, który mi osobiście bardzo przypadł do gustu, aczkolwiek zdaję sobie z tego sprawę, że może nie wszyscy są zwolennikami koronki. Osobiście bardzo podobają mi się bluzki czy też sukienki wykonane z koronki, natomiast tutaj znalazłam też ciekawą propozycję, a mianowicie krótkie spodenki wykonane z takiej białej koronki. Ale nie bójcie się, one pod spodem mają podszewkę, natomiast ten taki romantyczny look jest jak najbardziej tutaj podkreślony. Więc osobiście mi się rzeczy z koronki kojarzą z taką kobiecością, z taką delikatnością. I ten styl w tym roku wyjątkowo bardzo mi się spodobał. Mam wrażenie, że ten mój styl z takiego eleganckiego przechodzi w taki bardziej kobiecy i romantyczny. Dlatego właśnie w mojej szafie pojawia się coraz więcej rzeczy wykonanych właśnie z tego typu koronki. I jeśli chodzi o mój wybór, to osobiście stawiam na rzeczy w kolorze białym, w kolorze czarnym. Oczywiście są koronki wykonane z różnych innych kolorów, natomiast jeśli o mnie chodzi, to takie neutralne barwy po prostu sprawdzają mi się najlepiej. Także ja wyjątkowo znalazłam coś takiego. Ciekawa jestem, czy Wam się spodoba. Postaram się przygotować jakąś fajną stylizację i zaprezentować Wam tutaj na przebitkach. Oczywiście mam również bluzkę, w której wystąpiłam w poprzednim Filmie z serii Styl i dostałam tysiące pytań o tą bluzkę, także bluzka jest również dostępna w sklepie Missguided. Ja Wam wcześniej pokazywałam, w jaki sposób wykorzystuję taśmę do podklejania biustu, żeby nic tam nam nie wystawało, ale powiem Wam szczerze, że nosiłam ją również z biustonoszem bez ramionczek, trzymał się on bardzo dobrze, więc jak najbardziej taką bluzkę również możemy nosić. W kolorze cielistym nic się nie odznacza i wbrew pozorom, pomimo tego, że jest ona dość mocno ażurowa, to nic nie prześwitywało. Także tak jak widzicie, takie wzory mi się sprawdzają bardzo fajnie i po Waszych komentarzach widzę, że również Wam się podobają, ale oczywiście dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co sądzicie o tym trendzie i czy również Wam on się podoba. I teraz płynnie sobie przejdziemy do następnego trendu, do którego nawiązałyśmy przy okazji omawiania koronki, a mianowicie o romantycznych sukienkach. Tak jak powiedziałam, mój styl się naprawdę zmienia na taki bardziej kobiecy, na bardziej romantyczny, ponieważ nie muszę już chodzić do pracy, do biura, nie mam tak często spotkań z klientami, więc mam wrażenie, że ten mój styl ewaluował po prostu ku takiemu bardziej kobiecemu. Oczywiście elegancja, ale bardzo i to bardzo podobają mi się po prostu zwiewne sukienki, w których po prostu czuję się bardzo dobrze. Także mam tutaj między innymi białą taką sukienkę wiązaną na ramionach. Ona jest wykonana z takiej luźnej, zwiewnej tkaniny. Pojawia się tutaj też koronka. Zobaczcie, sukienki w kolorze białym oczywiście dominują w mojej szafie. Natomiast oczywiście bardzo podobają mi się również sukienki w kwiatowe wzory. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy czuje się fajnie w takich romantycznych sukienkach. Nie każdy lubi nosić długie sukienki. Bardzo często osoby na przykład, które są dość niskie, uważają, że nie powinny nosić długich sukienek. Ja osobiście się z tym nie zgadzam. Uważam, że to wygląda naprawdę pięknie i uroczo. Natomiast oczywiście to, co siedzi u każdego w głowie, każdy ma prawo do swojego wyboru i najważniejsze jest to, aby nosić to, w czym się dobrze po prostu czujemy. Także osobiście romantyczne sukienki to jest dla mnie naprawdę zdecydowany hit tego sezonu. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku one będą równie popularne, jak nie bardziej. Skoro były stylizacje piękne, kobiece, delikatne, no to teraz coś może dla kontrastu. Coś, co myślę, że również może spowodować wiele sytuacji sprzecznych, bo niektórzy po prostu bardzo lubią ten trend i noszą go praktycznie codziennie. Niektórzy uważają, że absolutnie to jest niedopuszczalne, żeby wychodzić do ludzi w dresach. A jakie jest Wasze zdanie? <laughs> Także chciałabym tutaj powiedzieć o dresach, które wchodzą na salony. Coraz więcej jest propozycji stylizacji z wykorzystaniem dresów. Mi osobiście Powiem szczerze, że to bardzo odpowiada, ponieważ bardzo lubię czuć się komfortowo w swojej stylizacji, wychodząc gdzieś. Oczywiście nie poszłabym na formalne spotkanie w dresie, nawet wystylizowanym, nie wiem, w jakieś fajne buty czy biżuterię, ale po prostu wychodząc gdzieś na miasto, myślę, że takie właśnie komplety dresowe, w których chodzimy po domu, jak pracujemy na przykład zdalnie, ale również są w porządku, jeżeli na przykład wychodzimy gdzieś na spacer, gdzieś się przejść. No, takie stylizacje mi się bardzo podobają i uważam, że to jest bardzo fajne, że możemy w nich swobodnie wyjść na dwór, ponieważ kiedyś one były przeznaczone tylko i wyłącznie do domu, tylko i wyłącznie na siłownię, ale ciekawa jestem, co Wy o tym myślicie. Także ja mam, powiem szczerze, kilka takich propozycji. Wybrałam sobie kilka takich dresów, kompletów. Teraz mam takie z krótkimi spodenkami. Wcześniej to były długie spodnie, czy to welurowe dresy z kapturem, czy to zwykłe bluzy i krótkie spodenki, czy to zwykłe bluzy i długie spodnie w różnych kolorach. Naprawdę znajdziecie bogaty wybór dresów, które po prostu są nie dość, że wygodne, to naprawdę fajnie uszyte i myślę, że fajnie wyglądają. <laughs> Ale ciekawa jestem Waszej opinii, czy Wy uważacie, że jest w porządku wyjść w takim dresie z domu, czy może tylko pozostańmy w takim dresie w domu, czy na przykład w ogrodzie. <laughs> Kolejna rzecz, którą chciałabym, żebyśmy sobie omówili i choć niektórzy mogą powiedzieć halo, halo Beata, ten trend sobie nigdzie nie poszedł, to mam wrażenie, że został tak odstawiony na bok, chociaż na teraz, chociaż na ten okres wiosenno-letni, a mowa tutaj o kolorze czarnym. Czy zauważyliście, że coraz mniej tej czerni się pojawiało? Natomiast teraz idzie wielki comeback i czerń noszona latem, ponieważ był bardzo duży nacisk na to, żeby nosić kolory takie beżowe, jasne, białe, to o czerni się zapominało. Natomiast w tym sezonie mam wrażenie, że teraz bardzo i to bardzo powraca kolor czarny, właśnie w sukienkach letnich, tak jak możecie zobaczyć na przykładzie mojej sukienki, która jest totalnie jedną z moich ulubionych sukienek tego lata. To również właśnie takie proste stylizacje właśnie na lato, gdzie mamy po prostu zwykły t-shirt, czy też jeansy, czy też jakieś sukienki letnie w kolorze czarnym wyglądają fantastycznie. Zawsze uważałam, że czerń wygląda pięknie do opalonej, gładkiej skóry, więc osobiście uważam, że ta czerń nigdzie nie odeszła i warto jest nosić tą czerń, ponieważ tak jak mówiłam, jeżeli Wy postanowicie sobie kupić jakąś rzecz, która jest zgodna z trendami, ale ona będzie na przykład w takim W kolorze typu czerń, no to możecie śmiało po nią sięgnąć następnego lata, następnego sezonu i wcale ona nie będzie wyglądała jak rzecz z poprzedniego sezonu, jeżeli oczywiście zadbamy o to, żeby odpowiednio ją wyprać. <laughs> A tutaj mogłaby się pojawić reklama proszku do prania, ale nie, nie, nie ma tutaj reklamy proszku. Więc jeżeli zadbamy o swoje czarne rzeczy, to będziemy mogli je nosić z sezonu na sezon i uważam, że nawet latem, a nawet zwłaszcza latem, takie stylizacje wyglądają po prostu świetnie, klasycznie i zawsze będzie czerń elegancka. A teraz ponownie przejdźmy do tematu butów. Jak myślicie, waszym zdaniem, jakie buty są najmodniejsze w tym sezonie? Nie przewijajcie filmu i proszę napiszcie w komentarzu poniżej, jakie uważacie, że buty są najmodniejsze tego lata. Czekam. Czyż nie są to buty... Czekajcie, pomieszałam sobie. <laughs> Czy nie są to buty na paseczkach? Ja mam wrażenie, że ostatnio znalazłam po prostu idealne. Nie dość tego, że są po prostu piękne, występują, myślę, w dwóch idealnych kolorach, gdzie więcej nie potrzeba. Są na niewielkim i to bardzo wygodnym obcasie. To są buty, które założymy do sukienki, które założymy do jeansów i w których będziemy wyglądać świetnie. Nasza stopa będzie wyglądała pięknie, także buty na paseczkach. Ja tutaj mam takie w kolorze beżowym, na malutkim obcasiku, ale również skusiłam się na takie same w kolorze czarnym, ponieważ uważam, że więcej mi nie potrzeba. To są takie buty, które zamierzam właśnie nosić do sukienki, które zamierzam założyć do jeansów. No przepięknie stopa wygląda i jeszcze dodatkowo do tego zadbane, pięknie pomalowane paznokcie w takim jasnym, kontrastującym kolorze, no wyglądają obłędnie. Także moim zdecydowanym hitem tego lata, jeżeli chodzi o buty, no nie mówiąc już o klapkach i o właśnie sandałach, które są wygodne, to do sukienek strasznie fajne są. Sandały na paseczkach, one się pojawiają wszędzie, w jakiejkolwiek inspiracji modowej, czy też w gazecie, to możemy zobaczyć właśnie te buty. I ja bez problemu mogę się przyznać, że zaliczam się do wielkich fanek właśnie tego typu butów. Następny trend myślę, że jest bardzo zbliżony do tego, co ja osobiście bardzo lubię. Natomiast mam wrażenie i się zastanawiam nad tym, może tak, trzeba tak powiedzieć, że zastanawiam się nad tym, czy to nie poszło za daleko. A mianowicie mowa tutaj o bufkach. Oczywiście, jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że ja uwielbiam bufki. Niektórzy z Was nawet pisali, że jestem królową bufek. <laughs> To było bardzo śmieszne i miłe zarazem, ale tak oczywiście noszę bufki już od wielu lat i bardzo je lubię. Natomiast czasami mam wrażenie, że Te firmy produkują coraz to większe te bufki i coraz większe. I czy po prostu to już nie jest przesada? Okej, niech będą te bufki, niech będą one duże, ale niech nie będą takie gigantyczne, że po prostu nie możemy się zmieścić w drzwi. I ja tutaj znalazłam między innymi taką sukienkę, która strasznie mi się spodobała, która jest, jak widzicie, bardzo w moim stylu, taka garniturowa, natomiast ma dość duże bufki. I jestem ciekawa Waszej opinii, ponieważ cały czas nie jestem do niej przekonana i nie jestem w 100% pewna, czy to jest to, czy te bufki po prostu nie są za duże. Tutaj mogę Wam zdradzić, że żeby osiągnąć ten efekt tych takich dużych bufek, zostało wszyte w środku taka siateczka. Tak się domyślam oczywiście, ponieważ nie rozcięłam i nie sprawdziłam, co się znajduje w tym rękawie. Natomiast tak z dotyku to jest taka organza, taka wiecie, jak czasami w spódnicy są wszyte takie te siateczki. Także pokażę Wam się w tej sukience i bardzo proszę doradźcie mi, co myślicie o tej sukience, czy ona jest ok, czy te bufki już są za duże, bo przyznam się szczerze, że naprawdę sukienka mi się bardzo podoba, ale nie byłam przekonana co do tych bufek. Czy tutaj nie poszli oni o krok za daleko, czy one są delikatnie za duże. Naprawdę liczę na Waszą opinię, bo sukienka uważam, że naprawdę jest bardzo elegancka i bardzo fajna. Jak widzicie, wszystkie trendy, czerni, bufki, elegancja, wszystko to, co ja lubię najbardziej. Następny trend, który chciałam Wam zaprezentować, o którym myślę, że tak się nie mówi oficjalnie, ale widzi się go coraz częściej na ulicach. I mowa tutaj o noszeniu koszuli nie tylko do pracy, nie tylko w formie eleganckiej, ale również właśnie w takiej formie na co dzień, a wręcz na plażę. Ja mam tutaj przykład takiej koszuli, którą się zakłada na kostium kąpielowy. Ona tak została opisana na stronie internetowej, tak też ją zamówiłam. Jest ona wykonana z takiego lekkiego materiału, takiego chłodnego. I słuchajcie, no tą koszulę, teoretycznie koszulę powinno się nosić do garnituru, zapiętą pod kołnierzyk. Natomiast teraz mam wrażenie, że te koszule po prostu tak świetnie wyglądają do wszystkiego. Czy też nawet właśnie wykorzystane jako takie pareo, jako taka narzutka na strój kąpielowy, prezentują się fantastycznie. Także nie tylko koszula do pracy, ale właśnie do noszenia na co dzień. Wykorzystajcie swoje koszule, albo na przykład koszulę waszego męża, albo waszego brata, których już nie nosi, bo na przykład są za małe. Zobaczcie, że te oversize'owe koszule naprawdę nadają takiego fajnego, no nie wiem, charakteru, mam wrażenie, że często powtarzam to słowo, ale tak, nadaje fajnego charakteru. Narzućcie taką koszulę na strój kąpielowy, zwiążcie ją w pasie i tutaj możemy zaszaleć, możemy nosić koszulę w różnych kolorach, możemy nosić koszulę z różnego typu tkanin. Oczywiście hitem są zdecydowanie lniane koszule na lato, ale no, Nie odkryję tutaj Ameryki. Len co roku jest modny, natomiast w tym sezonie przybrało to w ogóle nowy poziom. Dlatego takie oversize'owe koszule właśnie nawet wykonane z lnu, no po prostu są świetnym rozwiązaniem, nie tylko do pracy, ale właśnie również na plażę oraz na co dzień. Zarzućmy tą koszulę na sukienkę, zwiążmy ją, załóżmy ją do spodni. Naprawdę myślę, że co tylko nie wymyślimy, to koszula będzie się świetnie prezentowała, tylko pamiętajmy o tym, żeby tylko podwinąć rękawy, żeby gdzieś związać ją w talii, czy aby wpuścić w spodnie, czy też zostawić dół rozpięty i ją po prostu przewiązać, albo załóżmy pasek, który podkreśli nam talię. No i taka stylizacja myślę, że naprawdę nie tylko jest w trendach, ale po prostu wygląda fantastycznie za każdym razem. Już ostatni trend w tym odcinku, a mowa tutaj o kolorze zielonym. No kto by pomyślał, że Beata będzie chodziła w zieleni, ale tak, właśnie ten kolor delikatnej, szałwiowej, jak to się teraz modnie mówi, albo bazyliowej zieleni, albo pistacjowej. O, pistacjowy to był kiedyś używany kolor, teraz się mówi szałwiowa. No generalnie taki odcień zieleni po prostu bardzo mi przypasował. Ja powiem szczerze, że wcześniej unikałam koloru zielonego, ponieważ nie do końca się czułam dobrze, jak on współgra z moim kolorem włosów. Natomiast taki właśnie delikatny odcień zieleni, nie dość, że jest bardzo trendy, to myślę, że po prostu wygląda pięknie na każdym. I ten kolor zielony jest modny nie tylko w stylizacjach, ale zwróćcie uwagę, że również we wnętrzach. Ja po prostu uwielbiam takie wiejskie klimaty, gdzie są pomalowane meble na taki delikatny kolor zielonkawy, albo jest tapeta w kwiaty, w takie właśnie taka jak na przykład tego typu tkanina. No po prostu uwielbiam, uważam, że jest to taki bardzo romantyczny styl, który bardzo mi się spodobał. No i jestem bardzo ciekawa, czy Wy posiadacie już coś w swojej szafie właśnie w tym zielonym odcieniu. Dajcie oczywiście znać w komentarzach poniżej. I to już są wszystkie hot trendy tego lata, tego sezonu, które chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, zachęcam Was do czynnego udziału. Dajcie mi znać, co Wy myślicie, czy uważacie, że to jest trendy, czy to nie jest trendy, czy podążacie za trendami, czy totalnie Was to nie interesuje. Naprawdę oczywiście każdy ma prawo do własnej opinii, ale oczywiście bądźmy tutaj mili i uprzejmi dla siebie i potraktujmy po prostu ten filmik jako fajną zabawę. Także bardzo było mi miło gościć Was ponownie na moim kanale. Dziękuję serdecznie, że byliście ze mną. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to bardzo proszę, zostawcie po sobie łapkę w górę. Oczywiście czekam na komentarze i czekam na dyskusję. Mam nadzieję, że sobie fajnie pogadamy. Zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam Was również do odwiedzenia polskiej strony missguided.pl, gdzie znajdziecie wszystkie te rzeczy, które Wam dzisiaj pokazywałam. Oczywiście linki do strojów znajdziecie w opisie filmu poniżej. Zachęcam Was również do skorzystania z mojego kodu rabatowego. Wszystkie informacje oczywiście znajdziecie w opisie filmu poniżej. Zapraszam Was również na Instagram, bo tam również będę przypominała informacje o kodach oraz dzieliła się z Wami nowymi stylizacjami. Żegnam się z Wami serdecznie, dziękuję bardzo za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!